Cześć wszystkim, z tej strony wasz KRIMER, a to jest gra na prośbę jednego z widzów. W dzień, w który to oglądacie, najprawdopodobniej ma ona już 72 godziny, jest na Steamie za darmo i to jest gra od twórcy Helltakera, więc pewnie prędzej czy później sam bym się nią zainteresował, ale naprawdę bardzo wielkie dzięki, że podsyłacie mi gierki, które chcecie, żebym nagrał. A więc nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Chapter pierwszy, Zmora. You must be new girl. You want Sector F? It's yours. Fix the generators and don't let those bitches kill you. Zagramy na hard mode. To będzie mua, piękne. Ja myślę, że to będzie jakaś gierka na 2-3 odcinki, więc. Kurde, ale dobra animacja. Tak jak już mówiłem, to jest też gra tego. To jest też gra od tego twórcy Helltakera. Więc tu będą się różne śmieszne i dzikie rzeczy działy. Tak sądzę. Zmora. Load your Shocker. Tylko że zamiast demonów mamy duchy i to jest bardziej bullet hell. Ale ogólnie. O, prawie mnie trafiło. Myślę, że. O! Naprawiłem G. Yeah, my head. You did something. You fixed the shield, did you? My powers are fading. A, że odpływają. Ready to kiss, what the hell? Confirm. Aha. Czyli dosłownie zamiast demonów mamy duchy i zamiast facetem jesteśmy też babą. No, cóż no. Więc tak, myślę, że ta gra, nie wiem, ile ma chapterów, ale wygląda, że ten sektor F ma dużo, więc myślę, że to podzielimy na dwa odcinki. No i chapter drugi, Zmora 2. Aha, czyli ludzie zbudowali generatory, żeby chronić się przed duchami. Okej. Ale wygrałem 50-50 teraz, jestem z siebie zadowolony. Zębat. Co to było? Nowy atak! Helna. <clears throat> Ale zwaliłem teraz. Dobra, fuse.
Co tam siadło? Co tam siadło? Nie! Zębatka. Dobra, czyli na ukos od ataku górnego. Górny, na ukos. Dobra. Chyba zaczynam łapać pattern. Teraz będzie... Dobra. O, to było bliskie. To był close call. Zdążę załatwić dwa, nie? Albo nie? A, jest! Udało się! O, to było bliskie. Aren't you try of all this running? You know, I catch every eventuality. What's this? Pudding. Ale bym uwalił takie ciastko, tak for real. Catwire. O, nowy, czyli nowy duch. Out of the 9 new gears we got yesterday, you are the only one still alive. Keep up the good work. Aha, czyli wszyscy sobie deadly. I to są te dziewczyny, nie? Pewnie. Cutting wire, czyli co będzie? Czyli co będzie? Wait. O. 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 Ej, ja wolałem fuzy. Halo. Tu się zaczyna pod górkę. Catwire 1. Low tier splitter. A znowu low tier. No, czyli na razie jest dobrze. Tak sądzę. Ale proszę we mnie nie strzelać. Z cążkami. Strzela cążkami i jeszcze zostawia minę. Chłop się dobrze bawi, tworząc te gry. O, o. Ej! Ale G, mogę nosić w dwóch rękach dwa rzeczy. Zostaw mnie! Zostaw mnie! Za osłonę! Nie, nie, nie! Co to jest? Dobra, full skupienie. Sorry, jak będę mniej gadać, widzowie, ale no właśnie. Skupienie. Full, full skupienie. Biegiem, biegiem, biegiem. Co siadło? Tu siadło. A, bo ja nie mam... Jak ja to zrobiłem? Ja nie wiem.
Dobra, ja metodycznie muszę po prostu eliminować te miny, żeby mi się nie narobiło tutaj. No. Nie, nie! Nie! Ah, fuck. Shield pad. Nie zauważyłem tego. Dobra, na razie to jest taki dość prosty pattern do ogarnięcia. Tylko te miny. No, nazwijmy to minę. O! Ach. Nie, nie, nie. Ze mną nie będzie tak prosto. Aha! Fuck. Ej, dobra, ja teraz zauważyłem, że tu są dwa rodzaje tych, że czasami nie muszę odpakowywać tego. A, to musi być odpakowane. Dobra, to trochę ułatwia robotę, jak są nieodpakowane i odpakowane. Dobra. Dobra. Nie O! Dobra. O shit, to było blisko. Ej, czas mi się kończy. Jest, jest! Możesz mnie cmoknąć. Don't worry, I always be there. The shadows waiting for the perfect moment to stab you in the back. Catwire 2. Nie, w sumie dobra, raczej tu nie będzie aż tyle poziomów, chyba że gdzieś się super zatrzymie. To będzie jeden odcinek raczej. Drone is gone. I'm gonna play faster. Good luck. Dobra. Właśnie, jaki dron? Teraz przeczytam o dronie. Catwire 2? Ej, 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 ej. Czemu ona ma większą cążkę? To mi się nie... O hell no, o hell no. Ona mi chce zrobić dekapitację. <gasps> Dwa! To jest dosłownie druga. Ach. Ja myślałem, że to jest druga jej faza. A nie, że druga, druga przyjdzie sklepać mi dupę. A. Masz?
Dobra. O, shit. Dobra, to jest fuse, fuse, fuck, fuck. Tu będzie dużo umierania. O. Jakie ona ma porażenie tymi cążkami. O, o. Nie. To jest wymagające. Oczywiście strasznie wymagające. Nie, no jak ja miałem to zrobić? Za dużo min. Ja ich... Nie wziąłem tego. Dobra. Dobra. O, fuck. Nie zdążę. Nie! Jest! Sekunda. O boy. Enter. Tam były naleśniki, tu są babeczki. No, czyli to są te wcześniejsze dziewczyny, o których ona mówiła. Nie. Oni chcą, żebym się pogubił tak totalnie. To jest jeszcze fuzy. Mam już trzy rzeczy. Low tier smelter. O. O. Myślałem, że... Nie, tu już na dzień dobry są dwa ataki. Aha, dobra. A, i tu się odbija. Tam, teczkę trzeba. Zwyczajną. Nie, nie! Fuck! Dobra. Tu trzeba popierdzielać z prędkością Sonika. Nie! Tak blisko! To była ostatnia naprawa, chyba. Co ja tu robię? A. U. U. Na co tu potrzeba? Teczka. A tu? Fuse. Dobra. O nie, nie! Dobra. Fuse i teczka.
Dobra, jeszcze jedna naprawa. Lewy fuse. O, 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 o. Co ty chcesz? Tamto chcesz. Ale to będzie na styk, albo w ogóle. O, o, jestem w to dobry. Skąd my mamy ciastka? O, shit. To będzie tricky. Wywalę się na pierwszej naprawie tutorialowej. Co tu? Teczka. Co tu? Fuse. Ja nie mogę, ile tu jest pocisków. Lecimy. Zębatka. Oho. Zapomniałem o zębatce. I się wywaliłem. Dobra. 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 Co on tam potrzebuje? Teczki. Dobra. A tu fuse'a. Fuse jest. Teczka jest. Co tu? Zębatka. Ty, jak dwie? Jak dwie? Jak dwie naprawy? Co jest? Dlaczego to chciało dwa rzeczy? Hey, what's the letter for? A zgadnij, po co jest drabina. Po to właśnie. To ja gotuję. To ja gotuję w tej grze. To jestem tym, co to właśnie przychodzi na najtrudniejszym poziomie trudności. Zmora 3. Zmora 3. Myślałem, że one już dostały ciastka. Aha. Super. Electricity. No właśnie, low tier shocker again. Co on chce? No oczywiście, że mnie od razu zaś zarąbać. A, da. O, shit, fuse. A tam? O, fuck. Ale ona popierdala. Przepraszam, popieprza.
Teczka. Druga. Catwire. O fuck! Wzięły mnie w korytarzu. W rogu. Jedno! Jednym pociskiem! Snajper! Nie, mina mi stanęła na drodze. Zaczynam się męczyć przy tym bullet hellu. A to nie jest dobry znak. Oh, shit. Jeszcze raz. Ach, shit, mogłem odbić do góry. Catwire! Zaś w kąt! Zębatka. Dobra, nawet nie wiem, od czego dedłem. O, fuck. Nie, to mnie złapało. Ah, fuck. Najgłupsza śmierć. Nie, nie! Fuck. To jest jak rozstrzelanie. Egzekucja to jest. Co? Nie wiem. Chciałem powiedzieć, nie wiem, jak to przeżyłem. Nie przeżyłem. Co mnie trafiło? Co mnie trafiło? Nie. O. Nie, nie. Shit. Tu co? To. I to. O, shit. O. Aha, aha. O, o. Teraz zobaczę kątem oka. Fuse. Jest! Jest! Możecie mnie... Mm. Piękne. Te arty są po prostu piękne. Zmora 4. Zostawcie mnie. While we store here. It's just a supper. Jestem weteranem. Już widziałem po oznaczeniu hard mode'a, co tu będzie. Nie. Co to jest? O, o. Nowa rzecz. Oby nie było trzeba tego rozpakowywać. Tak, super, nie rozpakowujesz tego, ale karmisz to fuzami. Dobra, inaczej. Mapa. Dwa generatory. Tu mamy fuse'a. I teczki. Dobra.
Tylko unikać zmory, która będzie chciała mnie zadupcyć. I tego. Pocisków. W Bullet Hellach nienawidzę pocisków. Powiedział KRIMER grając w Bullet Hella. Nie wiem, albo jestem zbyt zmęczony, albo jestem za głupi, albo nie rozumiem patternu pocisków. No, no, no. Zostaw mnie. Teczka. Źle nie jest, ale jest daleko. I to bardzo. Ajajaj. A, masz, masz. Fuse. Oh, fuck. Top 5 najstraszniejszych jumpscarów. Zębatka. One zębatka, please. Dobra. Jak dobrze, że te duchy można... Dobra, to śludówka. Bateria. A, bo to jest bateria taka. Taka bateria. Taka sroga. I nie do rogu. Git. Teraz tu taki myk. Nie. Chciałem powiedzieć, nie wlecieć głupio w pociski. Co to? Mega bateria. A, shit. Ta gra mnie nienawidzi! Ta gra mnie nienawidzi! Fuck, fuck, fuck! Dobra, widzowie. Ostatnie podejście. Ja już naprawdę nie mam psychy do tej gry, przepraszam. Chciałem to zrobić w jednym odcinku, a jak to ma być odcinek godzinny, już podejrzewam, że będzie półgodzinny z samych nagrywek. To wam się to nie będzie wygodnie oglądało. O shit, oh no dude. A taki 10, nawet do 20 minut jeszcze jest znośnie na YouTubie taki coś oglądać. Nie, no misłem. Dobra. Ja wam dziękuję, widzowie, za oglądanie. Mam nadzieję, że gierka wam się spodoba, bo mi szczerze naprawdę się spodobała, tylko jest bardzo męcząca. No i myślę, że za niedługo pojawi się drugi odcinek z Awarii. Nie zapominajcie jeszcze o łapce do góry, subskrypcji, jeżeli content się wam spodobał. Z tej strony był KRIMER. Do zobaczenia i cześć.